Co do tego, skąd wiemy, jaki los ma spotkać Irlandię w czasach ostatecznych, to należy się zwrócić do żyjącego w piątym wieku świętego Patryka, patrona Irlandii, i następnie do biskupa Tirechana, autora jednego z żywotów świętego Patryka, zwanego Collectanea, czyli zbiór, którego powstanie jest datowane na siódme stulecie, czyli około trzysta lat po samym świętym Patryku. W tym zaś żywocie sam biskup Tirechan wspomina, że z samej tradycji Irlandczyków, Hibernian, dotarło do niego to, że święty Patryk modlił się na koniec o trzy rzeczy dla mieszkańców Irlandii. Po pierwsze, jeżeli którykolwiek z nich będzie żałował i pokutował choćby w ostatnich dniach swego życia, to nie trafi do piekła. Po drugie, że Irlandczycy nigdy nie zostaną podbici przez barbarzyńskie narody, w czym zapewne święty Patryk wspomniał na swą młodość, gdy sam był porwany przez barbarzyńskich, niechrześcijańskich jeszcze Irlandczyków. I co się też sprawdziło, bo jedynie narody ogólnie nazywane chrześcijańskimi, chodziło tu głównie o Anglików, jakoś podbijały Irlandię. Po trzecie, że nikt nie podbije Irlandczyków w czasie na siedem lat przed dniem sądu, co zapewne odnosiło się do lęku przed zdarzeniami czasów ostatecznych i wynikłym z tego dążeniem, aby oddziały Antychrysta nie miały władzy nad Irlandczykami. A to dlatego, iż na siedem lat przed dniem sądu Irlandczycy zostaną zniszczeni w morzu. Może nieco makabryczna prośba zapowiedź, ale była to chyba zamierzona forma obrony przed poddaństwem Antychrystowi i jego władzy, która przez terror i kuszenie mogłaby Irlandczyków doprowadzić do piekła. Tak zatem zapowiedź o zalaniu Irlandii przez ocean dotarła do naszych czasów, zapisana w tym żywocie świętego Patryka, napisanym przez biskupa Tirechana. Sam ten żywot Collectanea został następnie dołączony do słynnej w Irlandii kompilacji zwanej Księgą z Armagh, w której znalazły się ponadto cztery Ewangelie, inne jeszcze żywoty świętego Patryka, zwane łącznie kanonem świętego Patryka, jak i żywot świętego Marcina.
Można zatem uznać, że zapowiedź przepowiednia przypisywana świętemu Patrykowi o zalaniu Irlandii przez ocean ma całkiem pewne podstawy, a na pewno jest silnie zakotwiczona w irlandzkiej kulturze, bowiem znają niemal każdy Irlandczyk. Przechodząc z kolei do zapowiedzianej przyszłości Szkocji, trzeba będzie też wyjaśnić kilka aspektów kultury irlandzko-szkockiej, aby dobrze zrozumieć całe zagadnienie. Otóż, kim dla Irlandczyków był święty Patryk, tym dla Szkotów był święty Kolumban, który żył w szóstym stuleciu i był już nawróconym na katolicyzm Irlandczykiem. On to z kolei odbył drogę misyjną w odwrotnym kierunku niż święty Patryk, czyli popłynął na wschód i dotarł do zachodnich wysp szkockich, zakładając klasztor na jednej z nich, czyli na wyspie Iona, z której następnie odbywał podróże misyjne na samą Szkocję, stając się jej apostołem. Te duchowe zależności irlandzko-szkockie najlepiej podsumować zresztą w następujący sposób. Cesarstwo rzymskie na początku swego istnienia zwalczało mocno demoniczne kulty druidów na kontynencie, wyrzucając w końcu ich przedstawicieli stamtąd całkowicie. Druidyzm znalazł więc swój przystanek na wyspach, aż do czasu, kiedy Rzymianie podbili Brytanię. Ale nawet oni stwierdzili, że północna część wyspy, czyli przyszła Szkocja, jest tak dzika, iż nie warto podbijać tamtejszych ludów, od których odgrodzili się wtedy tak zwanym murem Hadriana. A zatem kultura druidzka rozwijała się na północy Brytanii, która stanowi współczesną Szkocję, oraz w Irlandii, która nigdy nie została przez Rzymian nawet podbita. Sama zresztą nazwa Irlandii pochodzi od pogańskiej bogini Eire. Te zatem dwa miejsca, wyłączone z obrębu cywilizacji rzymskiej, przenikały się między sobą ludnościowo i kulturowo, tworząc też wspólny język gaelicki i stąd właśnie mówi się o jakiejś wspólnocie irlandzko-szkockiej. Duchowo miało to jednak takie skutki, że ludy owe pozostawały pod przemożnym wpływem poganizmu. No i Irlandczyków nawrócił dopiero zlatynizowany Brytyjczyk, czyli właśnie święty Patryk, który przybył na ich tereny, chrzcząc ludność i tworząc organizację kościelną.
Zaś Szkocję nawrócił następnie wychowany już w tej nowej chrześcijańsko-irlandzkiej rzeczywistości święty Kolumban, który z kolei udał się na misję do Szkocji. Ten krótki zarys zależności tych państw był zaś ważny dla jak najlepszego zrozumienia sensu przytoczonej za chwilę przepowiedni świętego Kolumbana, stosowanej do przyszłości Szkocji. Otóż w dziewiętnastym wieku na całym świecie pojawiło się duże zainteresowanie nad badaniami etnograficznymi poszczególnych ludów. No i w przypadku Szkocji przyniosło to też taki efekt, iż w przekazie ludowym znaleziono właśnie przepowiednię przypisywaną świętemu Kolumbanowi, a mającą odnosić się do przyszłości tego kraju. Brzmiała ona zaś następująco. Na siedem lat przed sądu dniem morze podczas jednej straży nadejdzie na Erinem i ponad zieloną, trawiastą wyspą Islay, lecz w Ionie z powodu świętego Kolumby będzie spokojna przystań. Co to oznacza? Ano potwierdza to całkowite zalanie Irlandii, czyli owego Erin, no i zapowiada częściowe zalanie Szkocji, która jak wiadomo jest bardziej górzysta od Irlandii, a zatem i mniej dostępna dla powodzi. Niemniej i zachodnie wyspy szkockie, podano tu przykład wyspy Islay, również mają zostać zalane. Jedynie zaś sama Jona ma zostać oszczędzona ze względu na zasługi świętego Kolumbana. Zapowiedź ta została opublikowana w Carmina Gadelica, czyli w wierszach gaelickich, stanowiących etnograficzny zbiór szkockich modlitw, hymnów, błogosławieństw, poematów, pieśni, przysłów i tak dalej. Co zaś się tyczy Anglii i mającej jej dotyczyć powodzi, to trzeba przyznać, że od wieków pojawiają się w historii takie zapowiedzi, niemniej są to tak zwane zapowiedzi świeckie różnych wizjonerów. Być może zatem Anglia poprzez to, iż oderwała się od katolicyzmu, nie zasłużyła na to, aby jakiś szacowny święty ostrzegł ją przed końcem świata. Ale to przekonanie o zagrożeniu kiedyś wielką powodzią tkwi ukryte w Anglikach.
Choć można pokusić się i w tym przypadku o przytoczenie jednej zapowiedzi, która nie wiadomo, czy jest prawdziwa, czy też po prostu opisuje te ukryte brytyjskie lęki. Otóż mówi się, że żyjący w czwartym stuleciu święty Hilarion, który był twórcą monastycyzmu, czyli życia mniszego w Palestynie, a następnie przebywał jeszcze na Cyprze, miał rzekomo pozostawić następującą zapowiedź, która brzmi: Wielkie imperium na morzu, które jest złożone z ludów różnego pochodzenia, będzie zniszczone przez trzęsienie ziemi, sztorm i powódź. To imperium będzie cierpiało wielkie nieszczęście z powodu morza. Zostanie podzielone na dwie wyspy, a jego część zatonie. Nie wiadomo zatem, czy jest to tylko jakaś egzemplifikacja lęków Anglików z wykorzystaniem postaci świętego Hilariona, czy też posiada ta zapowiedź jakieś prawdziwe elementy odniesienia do tego świętego. Niemniej jako całość zaskakująco pasuje do domniemanych losów Anglii, która to była właśnie wielkim imperium na morzu poprzez swoje okręty wojenne, dzięki którym przez jakiś czas praktycznie rządziła światem, kontrolując światowe szlaki morskie. A zresztą można powiedzieć, jakiś inny los miałby spotkać Anglię, skoro i położona niedaleko Irlandia, czy Szkocja, stanowiąca zresztą z Anglią jedną wyspę, mają pozostać zalane. Anglia tak czy inaczej, ze względu na swe położenie, nie uniknie zatem podobnego losu. W przypadku Anglii niesie to zaś z sobą jeszcze pewną ironię losu, bowiem w czasie kształtowania się tego angielskiego imperium morskiego mieli oni powstałą w tysiąc siedemset czterdziestym roku pieśń patriotyczną, która stała się zresztą z czasem nieoficjalnym hymnem brytyjskiej marynarki. A refren tej pieśni brzmiał: Rządź Brytanio, Brytanio rządź falami, Brytyjczycy nigdy nie będą niewolnikami. No a obecnie wygląda na to, iż te fale przybędą, aby zakończyć samą egzystencję Anglii. To się właśnie nazywa ironią losu i karą dla pyszałków. Teraz należy jeszcze krótko wspomnieć o możliwych przyczynach tego wielkiego zalewu, które coraz poważniej są już rozważane przez naukowców. Otóż jednym jest ogólnoświatowe topnienie lodowców, co podnosi poziom wód na całym świecie. Drugim zaś możliwa fala olbrzymiego tsunami, które może zostać wywołane poprzez ścieranie się płyt tektonicznych, powodujące trzęsienia podłoża morskiego i przemieszczanie się olbrzymich mas wody.
A należy przypomnieć, iż właśnie na północnym Atlantyku, w niedalekim sąsiedztwie od wysp, których losy staramy się omówić w tym programie, istnieje właśnie taka granica zetknięcia pomiędzy płytą północnoamerykańską a płytą euroazjatycką. No i kiedyś, gdy ruszą one na siebie, może mieć miejsce właśnie efekt wspomnianego tsunami.